Cześć, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Robię formę, bo mogę, robię formę, bo chcę. Dzisiaj niedziela, więc dzień nietreningowy. Dieta również jest mniej bogata w węglowodany. Trenuję sześć dni w tygodniu. W niedzielę nie wykonuję żadnej jednostki treningowej. W ciągu tygodnia przez sześć dni wykonuję godziny aerobów. Robię to rano, zwykle o siódmej rano. Wykonuję pięć jednostek treningu siłowego. Taki trening trwa średnio półtorej godziny oraz cztery razy w tygodniu dwadzieścia pięć minut treningu interwałowego na orbitreku. Niedziela, dzień odpoczynku. Mięśnie muszą się zregenerować, cały organizm musi się zregenerować, jak i również układ nerwowy. Stąd moja aktywność ograniczyła się do krótkiego spaceru i wyjścia do kina. Postawiłem na kino polskie. Były dwie ciekawe propozycje komediowe, Najmro i Teściowie. Wybrałem tą drugą. Polecam. W kolejnych odcinkach mojego blogu będę chciał przedstawić swoje podejście do treningu, jeśli mamy już skończone czterdzieści lat, zbliżamy się do pięćdziesięciu, czy ten trening mamy zmieniać, czy mamy trenować mniej intensywnie, jak ja to widzę, jak to u mnie wygląda. Ten temat podrzuciliście mi na YouTubie. Natomiast drugim pomysłem na kolejny odcinek vloga jest trening nóg. Trening nóg wykonywałem w sobotę. Mój kręgosłup nie jest w najlepszym stanie. W zasadzie od y, czasów liceum mam problemy z kręgosłupem. Natomiast przez wiele lat udało mi się dopracować metody treningowe, sposób treningu tych nóg, żeby jak najmniej szkodzić swojemu kręgosłupowi i żeby jak najintensywniej zaatakować mięśnie czworogłowe. Także na dzisiaj to tyle. Miłej nocki.